Jak to jest mieć 40 HP i tankować wszystko w ruinach, dobrze? Wspaniale.
Jesus Christ.
Znowu te pająki zogowaciałe, ajajaj. Bo to jest ten pająk zogowaciały.
I ten toperek. Wszystko? Dawaj. Masz mota?
Co mam?
Motować będziesz? Mota? Potem to trzeba jeszcze kilofem.
Mota? Ty, mam jeden tulecyt, hopie.
Mota. Dawaj. We dwójkę. O, jeszcze Shadow.
Nice. Od razu jakoś dzień się staje lepszy. Ty robisz wcześniejsze uderzenie?
No.
O kurde.
Ja łączę wszystko, żeby... Co?
Zaimponował chłop teraz. Jak ja tego umiem. Ja tam próbowałem kiedyś, ale mi to nie wychodziło.
No ale to da się. To da się. Przecież ja tak zawsze robię.
W sensie, no wiem, że się da. Widziałem kiedyś filmik na ten temat.
Zawsze tak robię.
Ale nie chciało mi się tego uczyć, bo nie wiem. Jestem leniwy. Siema.
Tu jest zielony, typie. Jak ja tu kopię.
Tam są pewnie bishopy, nie?
Ja już zabiłem.
Aha. Dobra, ważne.
<laughs> Więc może być spokojnie. Się nie bój, chłopie.
No ja się cykam.
Wolfganga swego.
Co ty?
O, dobra.
Mówiłem, że ci, że są bishopy, hopie. Ufaj mnie.
Dobra.
Dobra. Jeżu. Fajnie się to razem kopie, aha. <laughs> To nieźle.
No dawaj, dawaj.
Hej, pam, pam, pam.
Co wezmę, co schowam tu, dobra.
Ta?
Fragmenty masz, teraz no.
No mam fragmenty, no słuchaj. Trochę tak mam.
Dobra, ja idę tam gdzieś dalej, te bishopy, bo to jest ta czerwona faza.
Aha, tu, o Jezu, tego jeszcze więcej jest.
No mówię, że to jest więcej.
Aha, koń. Dobra, koń, lepszy koń niż bishop.
Och, Jezu, dwa bishopy. Życz szczęścia.
To weź poczekaj na mnie.
Nie, one już się zagrawały na mnie.
No dobra. Jak chcesz.
Dobra, Wolfgang, to jest easy.
Dasz radę?
No już zabijemy.
No i sztos. Ja to sobie elegancko.
Ej, to już koniec, to już koniec, to już jest lightowo.
No to już kończymy. Nice.
Gem.
Jakieś bossy by trzeba w sumie zacząć <laughs> pałować.
Ej.
Co ty?
No Guardiana ostatnio, więc już trochę cooldown też.
No dobra, no. No trochę cooldown zszedł.
Cooldown się zwolni. Tym. Patrz.
Boję się, że zostawiłem coś. Przez boję rozumiem, że jestem pewien.
Mus.
Chodź tu do mnie, bo ja tu będę teraz kopał bishopy, tak, to są bishopy i to jest koń.
Jestem.
Zielony, nice.
Ile go?
Co się stanęło?
<laughs> Idziemy dalej się.
Gdzie jest moja latarnia? Zgasła?
Tutaj, nie, tutaj jest obok.
Aha. Aha, myślałem, że to twoja.
Nie, bo ja ją w środku, wiesz, wziąłem.
No właśnie coś mi tak przez chwilę, nie wiem, bagno. Dobrze, że jeszcze mam ten jeden kask.
Bagno.
Dobra, git.
Dawaj. Kopaj to. Hej. Ile myśmy tu wcześniej? 80 chyba, jak tam wcześniej myśmy.
No.
No to powiem ci, jesteśmy blisko.
Ale wiesz co? No.
Ej, w sumie tu będzie. Jeżeli wypadną przynajmniej tutaj raz po dwa, to będzie pewno. Dobra, jak ci pomóc?
To weź zbieraj, ja będę kopał. Git. To tu jeszcze dopię. Żebyś na pamięć zostawiłeś jeszcze.
O. A, widzę właśnie.
Ty, gdzie ja mam latarnię?
To
Tu mam, dobra. Aha, dobra.
jest moje.
<laughs>
O, dwa nawet wypadły. Wziąłeś chyba.
Sztos. A tam wytępiłeś się? Żebyśmy się nagle nie natknęli na niej, nie?
Wszystkie już zrobiłem. Wszystkie już zrobiłem, tylko te mechaniczne to takie o.
Dobra.
Takie o. Wiem, bo nie miałem moto. Nic nie.
No niestety.
Jep.
A jak tam twoje zasoby podstawowe?
Czyli?
No nie wiem, nie wiem. Na przykład patyki, krzemienie i tak dalej.
Tak. A, 11 patyków. Dobrze się ma.
<laughs>
40 trawy, co prawda mam.
Ej, masz jakieś żarcie?
No.
Weź mnie nakarm.
Tylko fajnie było to sobie upiec, wiesz?
Okej. A co masz?
Banany.
Ja mam mięso jakby co jeszcze, nie?
Bonek. No to bo właśnie weź sobie zjedz mięso. Masz. Mięso nie musisz. Rączki. Okay, wezmę.
Zostawiam ci mięso jak coś.
Okej. Trzeba.
O, sztos, jestem najedzony.
<clears throat>
Kill off, kill off, dobra. Nie mam. A strasznie dużo na kill off schodzi akurat w tej części ruin.
No, tylko trzeba złote, złote.
No, złote są złote, no, wiadomo. Złoto przecież to jest wytrzymalszy materiał od, prawda? Na pewno nie jest giętki.
<laughs> Nie w Minecrafcie.
No. Minecraft dobrze to zrobił, co ty.
No, spokojnie.
W sumie mam jeszcze sporo drewna. Cyk. Elegancko.
No dawaj jeszcze. O, zielony gem.
Wow, wow, wow. Co się stanęło?
Ej, mamy 8 zielonych gemów.
Wow, spoko.
Nie żeby coś.
Mhm.
Weź to, co tu rzuciłem.
Zbierasz to. A dawaj, masz tyle cyty jeszcze tam?
Nie, już nie mam tulcytów żadnych.
Tu jeszcze ma. Tu, ta strona.
No, widzę, widzę. Idę, idę.
Tu się postawia latarnię.
Ja mam już chyba ostatni... Nie, mam jeszcze jeden młot, dobra. Sztos.
To starczy, to i tak są. A my morsy w ogóle odkryliśmy? <laughs>
Morsy? Nie, chyba nie. Ale była polanka morsów, ale chyba ich tam nie było. Niestety. No szkoda, bo przydałoby się pierwszego dnia zaszować je.
No, dlatego pytam.
No. A my jeszcze...
Od razu po.
Ej, hopie, hopie, chodź mi z tym światłem.
No już idę.
A my jeszcze zostawiliśmy sporo tulecytu jednak u małp, nie?
Ta, to się potem wykopię. Pod koniec, kiedy będziemy już full wiwerkować.
No, się tego póki co nie chcę się bać. Prawdę mówiąc, bo to jest taka żmudna kopanina.
Dobra, to wszystko jest. To mięso sobie opiekę, czekaj.
Myślisz, że to... Jakby chcesz może te... Bulwy?
Co? Bulwy? Co?
No bo mam ich jeszcze. Mi to wygląda... Ale mało tych Battle Royale.
No. Czemu tam coś Battle Royale? Zostały tylko małpy w miarę.
A chyba jeszcze są, wiesz? Chyba jeszcze są.
I tak jesteśmy główni.
Wow, wow, wow. Ile tego jest? Nie wiem, ktoś tak mówił i tak mi jakoś weszło. No fajna jest nazwa, w sensie wiesz, określone, jasno, co walczysz.
Chodź, chodź, chodź.
A miałem już ostatnią mackę BTW. Co tam masz?
Chodź.
Ha.
Też mam ostatnią maskę. Tu masz wejście. No dawaj. Irsy i tej tam średniawo.
Dobra, lecimy.
To idziemy craftować.
No.
Go craft. Jeszcze mamy w ogóle fazę spokojną, na spokojnie.
No co kraftujemy?
Kromki, no, zbroje to po co?
Tylko? No, zbroje w sumie bez sensu.
No. I tylko tulecytowe pałki to dla ciebie też.
Mhm. A po co pałki?
I talka reszta chodź. No, bo cię przyspieszają.
No w sumie. A starczy na dwie?
Tak, stary, ja mam 6 living logów.
No, sto.
Po połączeniu z 8 na...
A czekaj, ile jest potrzebne? Dwie chyba, nie? To będą trzy pałki?
Tak, no wyjdzie. Jak wezmę deconstruction tego
No. <laughs> No. Będziemy pomnażać, ta. Nie no, szkoda, co ty?
Tak, pokażę. Tip.
Szkoda zasobów.
O.
Dobra. Nie jeszcze.
Te luki trzeba przetegować.
Jakie luki? Jeszcze bym na prawo odbił, a ja myślę, że tam będzie do walki jeszcze, wiesz?
To takie dziurki. Gdzie?
Na prawo. Albo lewo.
W prawo?
Tu.
A nie, dobrze. To dobrze, bo już bym nie chciał walczyć. Chociaż...
Nie czekaj.
Chyba...
Nie, pijany.
Dobra, banany. Na szczęście.
Banany na szczęście. O, jeden banan.
<laughs>
Po tyle szliśmy. Przynajmniej to.
Uff. Dobra, gdzie jest maszyna? Ojej, tam musimy się przekicać.
Blisko, blisko, blisko.
No niby ta, no. Ty masz czerwony internet. Dajesz radę?
A, daję.
Tak?
Widzisz.
Dobra. To skraftujemy i kończymy ten odcinek, nie?
Tak.
Bo to już będzie 26 minuta minus ten początkowy tam bagno, coś. Ty, ale my dzisiaj lecimy.
Masz bulwy? Tak.
No, mam jeszcze 21 jak chcesz, ale gniją mi.
Mi też gnią, są czerwone.
No ja też.
Mam 14. Teraz sobie będę jeść ten. Zjem sobie
Będzie zgnilizna, nice. <laughs> Ty, jak my idziemy?
globery.
Góra, typie.
No tutaj.
Teraz by zrobiliśmy.
Ja idę jak chcę. Ja idę jak chcę.
<laughs> No dobra, dobra.
Ty mnie tutaj nie...
Ale mam prezent od samego początku. Trochę szkoda, bo jakby, no nie wiem, nie ładuje się.
A to zobaczysz, elegant będzie.
Na stówę będzie elegant, co ty.
<laughs> Dawaj, bo minutę mam na kraftowanie.
Ta? Ty, a my mamy w co to wziąć?
No. Ja mam plecaczek.
<laughs>
<laughs> Tyle. I tylko tyle. Dobra, jazda.
Ja nie mam żadnych slotów, typie. Chociaż jak wrzucę do hacza, trochę będzie lepiej.
Nie, z hacza właśnie weź ze sobą. Będziemy być z haczem.
Napełniłem go już.
Okej, jeszcze mamy ten.
Ja mam trochę slotów.
Wziąć. O, idealnie.
A co tu?
Masz jeszcze fragmenty?
Nie, nie mam.
Dobra, podsumowanie. O jeden więcej.
81, wow. Nieźle, nieźle.
O jeden.
Dobra, kilof zostawię, bo bez sensu go tu brać. O, tu jeszcze są surowce, spoko.
Dwa amulety dla nas.
Mhm.
Wywali. No te linki.
To wezmę. Co?
Mam te linki nieszczęsne.
A, już zimno nam, dobra. Aż tak żałuję, że nie da się przy antycznej maszynie pseudonauki otwierać prezentów. Przecież to by było super, gdyby na przykład było, nie wiem, plus 1% szans na fajniejszy przedmiot, to nie wiem. Byłoby to sympatyczne, nie?
No.
Lubię tę broń.
To zostaw jedno, zostaw jedno.
Dobra.
Wywal jedno.
Jeszcze mogę wziąć dwie rzeczy. Trzy.
Nie, nie, spokojnie. Spokojnie. Daj living logi.
Mhm.
No zostawiam ci. To w sumie nie wiem, wytłumaczę to. Kiedy dekonstruujesz coś, co wcześniej wytworzyłeś zielonym amuletem, który jakby obniża potrzebne zasoby o pół, to na przykład jak wcześniej on wytworzył tulecytową pałkę z 3 living logów, to potem ją wytworzył z 2. Dzięki czemu uzyskaliśmy jakby jeden living log.
Weź daj tulecyta. Tego jeszcze do mojego tulecyta masz?
Ja już slotu nie mam. Nie mam ani jednego slotu. Mogę ci dać paliwo, nie wiem.
Znaczy nie, masz tego tulecyta chyba, zbierałeś tulecyt. Czy nie masz?
Tulecyt?
No, zbierałeś?
W sensie?
No, podnosisz tulecyt teraz.
No nie.
Widziałem.
A tak, 3, przepraszam.
No właśnie.
<laughs>
Bo ja widziałem tam.
Dobra, bo sanity leci. Lecimy, hopie.
Ja mam 0.
No, ja teraz też. No dobra, jeszcze nie. Ale zaraz nam się czas skończy. Dobra, to można wyrzucić.
Spokojnie. Zrobić jeszcze jedną broń? Tego?
Rób co chcesz, lecimy.
Stal color. Moment, moment, moment. Trzeba włożyć to trzeba tu. Fuelka sobie wezmę. I stal color.
Szybko, Janusz! Kamienie wyrzucę.
Dobra, Grażyna, cicho.
Co jeszcze można wyrzucić?
Jeszcze zrobić deconstruction staffa jednego? A, dobra, idź.
No zrób, rób. Już wszystko?
Jednego mamy na pewno tylko. Taka, nie? Jeszcze tutaj mam trochę.
Hopie! Ty je łopie. Zaraz nam tu wszystko spadnie na mordę.
No już 33 sekundy.
Ta? Dobra, bulwy wywalę. Liczę, że wystarczy nam. Aha, ty jeszcze masz... O Jezu, ty masz pusty plecak. Dobra, ja się sam tutaj.
O, nie, nie, właśnie zostaw mi mój plecak.
No.
Ej, masz fuela.
Dobra, antyczny klucz tu zostawię. Nie, nie, lepiej nie.
Ej, weź sobie tego Glowberrysa zjedz, bo będziemy bez latarni chodzić. Ja zostawiam latarnię.
Dobra.
Ej! Nie, nie, nie! Uff, uff, prawie zdekonstruowałem.
Dobra, bierz, bierz, bierz wszystko, jak najwięcej bierz. Bierz rzeczy. Hopie, ty je łopie. Weź tego jak najwięcej.
Mam. Dobra, jest git.
Coś chyba zostało?
Nie wiem, chyba...
Nie.
Nie. Mam jeszcze tulecyta mam.
Dobra, w złym kierunku pobiegłem, siema.
<laughs>
Nie, jeden amulet został, Jezu.
Jeden, ale to zielony. To się potem to zostawi.
No spoko, a zielony amulet, co ty? Zostawiłem antyczny klucz.
A to mogliśmy tam przy tym, bo tam mamy blisko w zasadzie do atrium. W
<laughs> No w sumie. Dobra.
sumie teraz jeszcze mamy więcej. Musimy się wrócić.
Dobra, mamy wszystko?
Tak, mamy. Okej.
Dobra.
Sobie się to.
Lecimy, tup, tup, tup. Co ty się cofasz?
No co wam się potarzacie?
No, nic nie leży.
Jeszcze mam tego.
Co masz? Hopie.
Zobaczę.
Ty je łopie.
Ten Ancient Key by się przydał.
Aaaa. Hopie. Wtulasz mnie.
To jest gitara. Jest gitara, typie.
No dobra, no, ale no, zawsze lepiej mieć sytuację pod kontrolą, niż nie mieć sytuacji pod kontrolą.
Ja mam pod kontrolą. Mamy czerwoną fazę, tych przez małpy.
No dobra, masz rację.
Ile masz koron? Ile masz koron?
Pff, za dużo.
<laughs> Ej, a wiesz, że dziś zostało 16 tyle typa.
Ta?
Jeszcze. No.
Dobra, zostaw tam. Następnym razem.
Nie, już mam, już nie będę zostawiać, nie będę się wracać. Raz się, tak.
No. Masz tu paliwo weź je, bo mi szkoda, a mi się przyda na górze.
Jeden. Dobra, przynajmniej.
Jeden. Czy ty to uniknąłeś?
Dawaj, weź se tą łapę.
Ta, właśnie ogarniam.
No, bo to jest walking.
Dobra, uciekniemy i kończymy.
A, damy radę.
Hopie. A założę koronę. Bogactwo. <laughs>
No ja też z koroną sobie biegam.
No widzę właśnie. Zainspirowałem się tobą, jeśli cię to w jakikolwiek sposób satysfakcjonuje.
Jej.
Jej. A akurat tu recytowa korona to jest złoto, co ty?
Turbina się, no. Małpa jak ktoś. Tak. Małpa jak ktoś. O, małpa oberwała dwa razy.
No właśnie, tak światło mi się trochę kończy i trochę średnio. Coś, no ja mam latarnię jak coś, nie? Więc luz.
Ja nie. Po co mi latarnia?
Nie? To chodź do mnie. Hopie, aha.
Nie, ja sobie biegnę jeszcze. Waliłem do góry. Jedzenia nie ma.
Dobra. Odpalam latarnię. Dobra, uciekliśmy. Teraz się cofamy.
A. Tam. Góra.
Ile mam małpek? Z dwie co najmniej.
Nie wiem, ile ja mam.
Ślizgacz.
Światło gaśnie.
Hacz żyje, żyje, dobra. Wszystko stabilnie pod kontrolą, dziękuję ślicznie.
No. Okej, nie wiem, czy mi się uda spingować, ile mam koron. Uwaga. 13, no spoko.
Nice. Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Ej, dwie małpy mnie gonią, nie? A ja się tego boję. <laughs>
<laughs> Ej, bez kitu, myślisz sobie dwie małpy, ale co ty, jeżeli tam z tyłu jest horda cała? I dostaniesz lepę i potem stunlock i jesteś w dupie.
No.
Wziąłeś ten klucz? Lol. Ile ja mam? 3 co najmniej. Dobra, walić się. Jak dalej?
Też coś tam świecę.
Tędy.
Tędy, tędy. Ja sobie klucz przynajmniej tam zostawię przy tej matce.
No wiem, widziałem właśnie. Że masz go.
Bo kurde.
I bardzo dobrze, bo nie wiem, przyda się klucz.
Ile masz koron?
No 10, mówiłem, to mamy 23 łącznie.
Policz teraz. Dobra. A, chyba spoko.
No spoko, spoko. Ja tam nie narzekam.
Też nie narzekam.
Ej, w sumie, hopie.
Jeszcze.
Robimy to na YouTube'a.
No.
Powinniśmy zrobić...
No.
<gasps> Wow, 23 korony! A nie, o, fajnie, 23 korony. No.
To jest typowe tak. Typowy dzień.
No, typowy dzień.
Typowe granie.
<laughs> No.
Ej, moje mapy już odeszły, a twoje?
Słucham, słucham?
Moje mapy już odeszły, a twoje?
No biegną, no pewnie złapałem te twoje, no.
Znając życie. No mam dwie co najmniej, nie wiem. Prowadzisz? Bo ja w ogóle nie wiem, zdałem się na twoją...
Ta, no chodź, bo ja światła nie mam.
A ty świecisz?
Nie, już nie świecę.
Mhm, dobra.
Skończyłem. A tam wywaliłem jeszcze dwa amulety. Masz miejsce? O ma.
Mm. W sensie mam... Nie, nie mam w ogóle miejsca. Ale co, wywaliłeś amulety?
No te do biegania. Potem się wróci.
Aha, no tak, to mam je.
Dwa.
No.
No, gitara.
No. Ile masz Mooncooler staffów?
Omi
Nie, Star Color Staff, przepraszam.
jednego.
Też mam jednego, jeden construction. Ej, to w sumie jest super na zimę.
No.
Jeszcze mam idealnie teraz czas, żeby się przygotować.
Wszystko.
O, małpki nas odeszły.
Tak.
Dobra.
O, grzyby, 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 czekaj.
O, stańmy pod tym drzewkiem. Ho, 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 tu.
Czekaj, grzyby sobie zbiorę.
Ho.
Musi być maj.
Musimy zakończyć. Hopie, ty łopie.
Tu jest światło. No dawaj.
Hopie, chodź tu chodź do drzewka. Dobra, zatem dziękować za ten odcinek. Jest nam zimno, jest... no.
Ej!
<laughs> Spałuj go. Psuj nam końcówkę. No, hopie, zasłaniasz mnie, dobra, jest git. Więc dziękujemy za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
Eluwa.
Cześć.